Czekaj, teraz nawet mam co...
Mówiłem widzo... Powiedziałem, że jak chcą ludzie, to niech piszą do federacji.
Cicho, bo teraz coś robię dla twoich widzów. Widzowie, macie darmowe bilety na Fame M M A. Natan napisał tak. Dziękuję, że jesteście. Kupię moim najaktywniejszym i losowej widowni ze sto biletów na galę, jeśli dostanę walkę.
Pokaż. Kiedy to było? Piąty osiemnasty, no. A, fi a filmik co mówiłem? Na którą galę?
Co na którą galę?
No na którą galę?
No jeżeli dostaniesz walkę. No to jeżeli dostaniesz walkę, to...
Ale, ale, ale film był o tym.
O czym?
No właśnie, o czym film był? I tam widziałem napis.
No jeżeli, do, je, jeżeli dostaniesz walkę, no że chciałbyś bardzo zawalczyć, tylko potrzebne ci są większe zasięgi, to na razie takich zasięgów nie masz i...
I mówiłem o której gali. Dlaczego przeinaczasz fakty i manipulujesz znowu?
No jeżeli dostaniesz walkę, no to jeżeli dostajesz walkę, to co? Chodzi chyba o pierwszą walkę, nie?
A co mówiłem na filmie?
No, że chciałbyś bardzo dostać walkę.
Tak? Puścisz go potem?
I że wi... Mhm. Nawet nie wiem, czego nie pobrałem.
Albo nie, inaczej, bo ty bardzo lubisz na mnie się wybijać, nie? Na Instagramie natan kropka marcon go udostępnię.
Okej.
No ale czekaj, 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 bo kupisz te bilety czy nie?
Zapraszam w takim razie.
Co? Zobaczę, co mówiłem na filmie.
Kupisz te bilety. No co, mówiłeś o tym, że jak dostaniesz walkę, nie?
Najpierw. Jeżeli się zajeba...
Widzowie, widzę...
Jeżeli się za... Ale mówię, zobaczę, co mówiłem na filmie.
Przecież to dzięki nim dostałeś walkę.
Jeżeli się za... Mówię, zobaczę, co zrobiłem na filmie. Jeżeli się zajebałem i powiedziałem, że tak, no to okej, kupię sto biletów.
No ale tak, jeżeli tam nie powiedziałeś na szesnastce, to nie kupisz, tak?
To nie, to nie są, to nie jest aż takie drogie. Co?
Tak? Jeżeli nie powiedziałeś na tym filmie, że to nie chodzi o szesnastkę, to nie kupisz, tak?
Jeżeli powiedziałem, że jeżeli zobaczę na tej gali, co będzie teraz sto biletów, to niech będzie, kupię. Nie wiem, ile to będzie kosztować, ale jeżeli powiedziałem na jakąś inną galę, to kupię i tak bilety.
Czyli musiałeś... Musiałeś powie... To przekręcasz.
Co przekręcam?
Przekręcasz. No bo co, powiedziałeś, jeżeli dostanę walkę, a teraz już mówisz, że jeżeli dostanę walkę na szesnastce.
Ale mówię ci, że nie wiem, co powiedziałem na filmie. Jeżeli powiedziałem na przykład na filmie, że jeżeli na tą galę...
A przecież napisałeś, że jeżeli dostanę walkę.
Ale zależy, co mówiłem na filmie, mówię. Jeżeli powiedziałem, że na przykład dostanę się na Fame czternaście czy Fame piętnaście, kupię sto biletów, a nie dostałem się, tylko dostałem się po jakimś czasie.
Na film mówi... Nie mówiłeś o ża-, nie, po, nie powiedziałeś o...
Nie wiem właśnie, co powiedziałem,
Dobrze, to
Nie powiedziałeś.
więc mówię, sprawdzę i kupię sto biletów.
sprawdzimy ten film później i, i ewentualnie i ewentualnie się kupi.
No kurwa, spoko.
Mam nadzieję, że kupisz.
Mamy jeszcze, mamy jeszcze Amadeusza Ferrariego i Hejtera, którzy dzisiaj również mają panel.
No spoko.
Już za chwileczkę e, chłopaki.